Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Dlaczego pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy nadal nie trafiły do Polski? Na to pytanie środowiska polityczne w Polsce udzielają skrajnie różnych odpowiedzi i wszystkie te odpowiedzi, przynajmniej moim zdaniem, bazują na półprawdach, na wzniosłych nierzadko hasłach, które trafiają do danej grupy wyborców. W praktyce bardzo trudno o jakąkolwiek pogłębioną analizę, w jakim miejscu jesteśmy i jak w tym miejscu się znaleźliśmy, i ten film będzie próbą stworzenia właśnie takiej analizy. Wszystkie dokumenty, wszystkie linki, źródła znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Na wstępie zaznaczę, że ten film nie traktuje o tym, czy reforma wymiaru sprawiedliwości jest dobra, czy nie. Nie traktuje nawet o tym, czy praworządność powinna być wiązana z budżetem unijnym. Dziś nie o to mi chodzi. Dziś chodzi mi o to, jak wygląda proces, jak w praktyce wygląda proces wiązania środków budżetowych z praworządnością i dlaczego ten proces jest tak skrajnie niejasny. Zapraszam. Unijne pieniądze nie trafiają do Polski, ponieważ polski rząd wyraził zgodę na powiązanie środków budżetowych z praworządnością. Zgodził się na mechanizm warunkowości. Głoszą politycy opozycji i część obozu władzy, politycy Solidarnej Polski. I to typowy przykład półprawdy, bo część tego zdania jest prawdziwa. Tak, polski rząd zgodził się na mechanizm warunkowości nadpisany konkluzjami ze szczytu Rady z końca 2020 roku. Tylko że to nie ze względu na ten mechanizm do Polski nie trafiają pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Mechanizm warunkowości to są ściśle określone ramy prawne. Ja wiem, że ze względu na to, co za chwilkę nastąpi, ten film nie będzie filmem sensacyjnym. Być może wielu Was zanudzę na śmierć, ale tak wiele niedopowiedzeń jest, jeśli chodzi o mechanizm warunkowości, że dziś co wy na to, żebyśmy przeszli krok po kroku, punkt po punkcie, jak w praktyce wygląda procedura blokowania środków budżetowych w ramach mechanizmu praworządności. W rozporządzeniu dotyczącym mechanizmu warunkowości przeczytamy, kiedy i dlaczego ma on być stosowany. Jeśli jesteście ciekawi szczegółów, zachęcam do sprawdzenia dokumentu na własną rękę, ale my zajmijmy się procedurą, jak wygląda w praktyce blokowanie pieniędzy. Ustęp pierwszy. W przypadku, gdy Komisja stwierdzi, że istnieją uzasadnione powody, by uznać, że warunki określone w artykule 4 zostały spełnione, przesyła ona danemu państwu członkowskiemu, o ile uzna, że inne procedury określone w ustawodawstwie Unii uniemożliwiłyby jej skuteczną ochronę budżetu Unii, pisemne powiadomienie podając elementy faktyczne i konkretne przyczyny, na których oparła swoje ustalenia. Komisja niezwłocznie informuje Parlament Europejski i Radę o każdym takim powiadomieniu i jego treści. W skrócie, to Komisja Europejska decyduje o tym, czy wszcząć postępowanie. Wciela się w rolę prokuratora czy też oskarżyciela.
Ustęp 2. W świetle informacji otrzymanych zgodnie z ustępem 1, Parlament Europejski może wezwać Komisję do udziału w ustrukturyzowanym dialogu na temat jej ustaleń. I właściwie na tym rola Parlamentu się kończy. W tym mechanizmie w głównych rolach występują Komisja i Rada. Ustęp 3. Oceniając, czy warunki określone w artykule 4 zostały spełnione, Komisja bierze pod uwagę stosowne informacje pochodzące z dostępnych źródeł, w tym decyzji, wniosków i zaleceń instytucji Unii, innych odpowiednich organizacji międzynarodowych oraz innych uznanych instytucji. No i dobra, powiedzmy sobie szczerze, trudno o szersze kryteria niż dostępne źródła, odpowiednie organizacje czy inne uznane instytucje. Ten zapis chyba nie mógł być bardziej ogólny. Ustęp 4. Komisja może zwrócić się o dodatkowe informacje niezbędne do przeprowadzenia oceny, o której mowa w ustępie 3, zarówno przed przesłaniem pisemnego powiadomienia na podstawie ustępu 1, jak i po jego przesłaniu. Nie ma zbytnio czego komentować, komisja na każdym etapie może zwrócić się o informacje. Ustęp 5. Dane państwo członkowskie przekazuje wymagane informacje i może przedstawić uwagi dotyczące ustaleń zawartych w powiadomieniu, o którym mowa w ustępie 1, w określonym przez komisję terminie wynoszącym co najmniej miesiąc i nie więcej niż 3 miesiące od daty powiadomienia o ustaleniach. W swoich uwagach państwo członkowskie może zaproponować przyjęcie środków zaradczych w odniesieniu do ustaleń przedstawionych w powiadomieniu Komisji. Czyli państwo oskarżone o łamanie prawa może samo zaproponować wymiar kary, iść na ugodę. Dodatkowo jest to punkt określający ramy czasowe na odpowiedź oskarżonego państwa. Ustęp 6. Przy podejmowaniu decyzji o tym, czy przedłożyć wniosek dotyczący decyzji wykonawczej w sprawie odpowiednich środków, Komisja uwzględnia otrzymane informacje i uwagi przedstawione przez dane państwo członkowskie, a także bierze pod uwagę adekwatność ewentualnych proponowanych środków zaradczych. Komisja przeprowadza ocenę w orientacyjnym terminie miesiąca od daty otrzymania od danego państwa członkowskiego informacji lub jego uwag lub w przypadku, gdy nie otrzyma informacji ani uwag, od daty upływu terminu określonego zgodnie z ustępem 5, a w każdym razie w rozsądnym terminie. Czyli Komisja Europejska wszczyna śledztwo, zdobywa odpowiedź oskarżonego państwa i decyduje co dalej. Ustęp 7. Jeśli Komisja zamierza przedstawić wniosek zgodnie z ustępem 9, zapewnia uprzednio państwu członkowskiemu możliwość przedłożenia w terminie miesiąca uwag w szczególności na temat proporcjonalności przewidywanych środków. Czyli państwo ma miesiąc na ustosunkowanie się do decyzji z ustępu 9, który już za chwilę. Ustęp 8. Dokonując oceny proporcjonalności środków, które mają zostać nałożone, Komisja uwzględnia informacje i wskazówki, o których mowa w ustępie 3, czyli ustalając wysokość ewentualnej kary, Komisja bierze pod uwagę dostępne źródła i uznane instytucje. No i w końcu dochodzimy do sedna, ustęp 9. Jeżeli Komisja uzna, że warunki określone w artykule 4 są spełnione, a ewentualne środki zaradcze zaproponowane przez państwo członkowskie zgodnie z ustępem 5 nie są adekwatne w odniesieniu do ustaleń zawartych w powiadomieniu Komisji, przedkłada ona Radzie wniosek dotyczący decyzji wykonawczej w sprawie odpowiednich środków w terminie miesiąca od otrzymania uwag od państwa członkowskiego lub w przypadku braku uwag bez zbędnej zwłoki.
A w każdym razie w terminie miesiąca od upływu terminu określonego w ustępie 7. We wniosku przedstawione są konkretne powody i dowody stanowiące podstawę ustaleń Komisji. Czyli jeśli oskarżone państwo samo nie zaproponuje kary, która zadowoli Komisję Europejską, ta decyduje o kształcie wniosku, który trafia do Rady. Ustęp 10. Rada przyjmuje decyzję wykonawczą, o której mowa w ustępie 9 niniejszego artykułu, w terminie miesiąca od otrzymania wniosku Komisji. W przypadku wystąpienia wyjątkowych okoliczności okres na przyjęcie tej decyzji wykonawczej może zostać przedłużony o maksymalnie 2 miesiące. Z myślą o zapewnieniu terminowości decyzji Komisja korzysta z uprawnień przysługujących jej na mocy artykułu 237 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, jeżeli uzna to za stosowne. Ustęp 11. Rada, stanowiąc większością kwalifikowaną, może zmienić wniosek Komisji i przyjąć zmieniony tekst w drodze decyzji wykonawczej. Czyli jeśli oskarżony, państwo członkowskie, nie dojdzie do porozumienia z prokuratorem, Komisją Europejską, sprawa staje przed Trybunałem, którym jest Rada, podejmująca decyzję większością kwalifikowaną. A czym jest większość kwalifikowana? To 55% państw członkowskich, czyli dziś 15 z 27, które reprezentują co najmniej 65% ludności całej Unii. I to właśnie jest mechanizm, który wiąże środki budżetowe z praworządnością. Można by oczywiście uzupełniać te informacje o uzasadnienie tego prawa albo o konkluzję ze szczytu Rady z 2020 roku, które konkretyzują, kiedy ma mieć zastosowanie to prawo, ale w praktyce to jest ten mechanizm, to jest ta procedura krok po kroku. Ta procedura jest już w toku w stosunku do Węgier, ale nie w stosunku do Polski. Brak środków z Krajowego Planu Odbudowy nie wynika z tego, że przeszliśmy już wszystkie fazy tejże procedury. Z czego zatem wynika? Otóż zanim środki trafią do danego państwa, Krajowy Plan Odbudowy podlega ocenie. Takiej dokonuje Komisja Europejska wedle opisanych w prawie kryteriów. Możecie znaleźć je w tym dokumencie, link oczywiście znajdziecie w opisie filmu. W artykule 19 zatytułowanym Ocena przeprowadzona przez Komisję znajdziemy łącznie 11 podpunktów. Czego dotyczą te kryteria? Na przykład, czy plan jest zgodny z transformacją cyfrową, czy zieloną transformacją, czy będzie miał trwały wpływ na gospodarkę, czy przyczyni się do wzrostu gospodarczego i tworzenia miejsc pracy. Jednak w prawie pojawiają się też terminy dość ogólne, takie jak wartości docelowe czy kamienie milowe, pod postacią których w przypadku Polski występują dziś warunki związane z reformą wymiaru sprawiedliwości. Ale w praktyce jest właściwie oczywistym, że kryteria oceny planu odbudowy nie miały służyć do tego, by rozwiązywać kwestie praworządności. Nie miały służyć do stawiania warunków w tej sferze. Przecież właśnie do tego służy zupełnie inny mechanizm prawny, na który zgodziły się wszystkie państwa członkowskie. I trudno nie zauważyć, że jest to pójście na skróty, bo blokada środków z Krajowego Planu Odbudowy jest prostsza. Nie wymaga całej tej skomplikowanej procedury, nie wymaga tego, by do tej kwestii odniosły się pozostałe państwa członkowskie Unii Europejskiej. To decyzja Komisji Europejskiej.
Dlaczego jednak Unia poszła na skróty? Dlaczego Unia Europejska w kwestii praworządności nie korzysta z prawa, które dotyczy praworządności, które sama Unia w bólach rodziła przez długie miesiące, jeśli nie lata? Tutaj warto pod uwagę zabrać co najmniej dwie kwestie. Po pierwsze, dynamikę relacji między różnymi instytucjami Unii Europejskiej, coś co mam wrażenie zupełnie umyka w polskiej debacie publicznej, oraz chronologię zdarzeń, jak wyglądał cały ten proces polityczny. Unia Europejska nie jest jednorodnym organizmem politycznym, nie jest monolitem prezentującym jedno stałe stanowisko. Wręcz przeciwnie, tarcia między frakcjami i instytucjami, walka o wpływy i władzę prowadzi do, mówiąc kolokwialnie, wzajemnego kopania się po kostkach. Parlament Europejski jest tradycyjnie zdecydowanie najbardziej radykalny w swojej postawie wobec Polski. Co więcej, w całym procesie tworzenia mechanizmu parlament został oszukany. Dlaczego? Ponieważ zaostrzony mechanizm dotyczący praworządności, jaki wyszedł z Parlamentu Europejskiego, został utemperowany przez bardzo niestandardowe porozumienie Komisji Europejskiej z Radą podczas szczytu z grudnia 2020 roku. W skrócie, Rada, czyli państwa, dogadały się z Komisją za plecami Parlamentu. Dodatkowo, jak sami widzieliście, w procedurze rola parlamentu jest marginalna. Parlament od lat gardłuje w sprawie praworządności, przyjmując dziesiątki rezolucji, wzywa do działania i na tym jego rola właściwie się kończy. To powoduje frustrację i rosnącą presję na komisję. Presję, która w ubiegłym roku osiągnęła zupełnie nowy poziom. Parlament Europejski pozwał Komisję Europejską za niewywiązywanie się ze swoich obowiązków w kwestii praworządności. Wiem, że dla wielu zabrzmi to dziwnie albo wręcz zabawnie, ale w Parlamencie Europejskim są opinie, że Komisja Europejska jest niezwykle pobłażliwa względem Polski i Węgier. Również ze względu na to, że ta komisja, czy ta szefowa Komisji Europejskiej miała zostać wybrana właśnie dzięki Polsce i Węgrom, ale w każdym razie ta rosnąca presja, która nie polega wyłącznie już na słowach, ale również na konsekwencjach prawnych, na pozwie do Trybunału Sprawiedliwości w związku z niewywiązywaniem się z obowiązków szefowej Komisji Europejskiej, zaogniła sprawę, to znaczy sprawiła, że komisja musiała wykazać, że coś zdecydowanego w tej kwestii robi. I teraz istotna jest dynamika zdarzeń. W lipcu ubiegłego roku Trybunał Sprawiedliwości stwierdził, że Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego nie jest niezależnym sądem, podważając jej legalność, a tak naprawdę legalność sposobu wyborów sędziów w Polsce. To wtedy byliśmy świadkami prawnego ping-ponga między TSUE a Polskim Trybunałem Konstytucyjnym. Pozostając jednak w temacie, uzależnienie wypłaty środków od likwidacji Izby Dyscyplinarnej w pewnym momencie wydawało się być idealnym wyjściem z sytuacji. Znajdująca się pod presją komisja mogła pokazać wszem i wobec, że działa ostro i jednoznacznie, jednocześnie nie wszczynając długiej procedury warunkowości. A warunek likwidacji Izby wydawał się nie być specjalnie problematyczny. Dlaczego? Ponieważ to z Polski, z najwyższych szczebli polskich władz płynął komunikat: w najbliższym czasie likwidujemy Izbę Dyscyplinarną. Oczywiście nie dlatego, że Unia nam każe, ale dlatego, że sami tego chcemy. Pierwsze oznaki, że planowana jest reforma Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, miały miejsce Na długo, długo przed wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a po tym wyroku ten przekaz się zintensyfikował z najwyższych szczebli polskich władz. Jarosław Kaczyński w wakacje zapowiadał, że ustawy mające reformować ten fragment sądownictwa trafią do Sejmu Polskiego we wrześniu ubiegłego roku. Komisja Europejska w taki otwarty, oficjalny sposób powiązała wypłatę środków z Krajowego Planu Odbudowy od likwidacji Izby Dyscyplinarnej w październiku. Sami wielokrotnie, zarówno przed, jak i po wyroku, zapowiadaliśmy, że usuniemy, że będziemy likwidować, reformować, zwał jak zwał, Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. Zatem uzależnienie wypłaty środków od realizacji zapowiedzi polskich polityków, od realizacji linii politycznej, którą na najbliższe tygodnie, najwyżej miesiące zapowiadali najważniejsi politycy w Polsce, no to wydawało się, że to jest proste do zrealizowania. A mimo to nic w tej sprawie przez długie miesiące się nie stało. Dlaczego? Po pierwsze, ze względu na zakulisowe rozmowy w obozie rządzącym. Na każdym kroku w kwestii praworządności czy Izby Dyscyplinarnej staram się Was, moi drodzy widzowie, przekonać, że tak naprawdę chodzi tu o kontrolę nad sposobem wybierania sędziów. Więcej o tej sprawie w tym materiale. Część obozu rządzącego, Solidarna Polska, nie chciała poprzeć prezydenckiego projektu likwidującego Izbę, aż w ubiegłym tygodniu nastąpiła zmiana. W ubiegłym tygodniu Sejm przegłosował kandydatury 15 sędziów zasiadających w Krajowej Radzie Sądownictwa, a Zbigniew Ziobro stwierdził: wybór do KRS rzeczywiście był dla nas elementem rozstrzygającym. KRS jest wybrany i jesteśmy gotowi w imię stanu wyższej konieczności dążyć do zawarcia trudnego dla nas kompromisu, ale koniecznego z uwagi na realia gospodarcze i sytuacji, w jakiej znajduje się Polska. Co oznacza, zabezpieczyliśmy wpływ na proces wybierania sędziów, możemy likwidować Izbę Dyscyplinarną. Ale jest jeszcze drugi aspekt, ten międzynarodowy, czyli kto przynajmniej symbolicznie będzie górował nad kim. Rząd, czy też szerzej obóz władzy robi co może, by reformę przeprowadzić w taki sposób, by nie wyglądało to na ustąpienie przed dyktatem Unii Europejskiej. Gra toczy się też o to, czy najpierw zostanie zaakceptowany plan odbudowy, a potem przeprowadzona reforma, czy najpierw Unia zmusi do reform, które odblokują środki. Kompromis, który gdzieś majaczy na horyzoncie, może wyglądać tak, że plan zostanie zaakceptowany przed wdrożeniem reformy, ale jego realizacja uzależniona będzie m.in. od likwidacji Izby Dyscyplinarnej w najbliższej przyszłości. Chodzi tu o spór kompetencyjny, do czego ma, a do czego nie ma prawa Unia Europejska. Czy to jest kompletny punkt widzenia? No z całą pewnością nie. Bardzo proszę, podzielcie się waszą opinią, co wy na ten temat sądzicie, jakie wy macie waszym zdaniem istotne, ważne obserwacje. Ale jest jeszcze coś, co na ten temat chciałbym do was, moi drodzy widzowie, powiedzieć. Otóż wydaje mi się, że niezależnie od tego, co myślimy o reformie wymiaru sprawiedliwości, o zachowaniu polskiego rządu, o zachowaniu Unii Europejskiej, kompetencjach Unii Europejskiej, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy na te kwestie, jest coś, co wydaje mi się może łączyć coraz więcej ludzi, niezależnie od światopoglądu czy poglądów politycznych. Jest jedna rzecz, która kłuje już w oczy.
Otóż ta sprawa jest już tak zagmatwana i przeprowadzana w tak niejasny sposób, że szczególnie w obecnych okolicznościach gospodarczych chyba nie mogłaby być bardziej oddalona od interesu zwykłego człowieka niż jest. Jakieś niejasne negocjacje, zakulisowe rozmowy, działanie na granicy prawa. Wszystko odbywa się w sposób naprawdę bardzo niejasny i bardzo oddalony od obywatela. W tej kwestii polskie elity między sobą, europejskie elity między sobą i polskie elity z europejskimi elitami grają w kotka i myszkę. I w tej grze pieniądze potrzebne na odbudowę gospodarki po pandemii, pieniądze potrzebne dziś gospodarkom europejskim, polskiej gospodarce jak mało co, to jest zaledwie narzędzie. To jest zaledwie narzędzie do rozstrzygania sporów kompetencyjnych i narzędzie służące do walki o władzę. Interes obywateli gdzieś zszedł na drugi, trzeci, jeśli nie czwarty plan. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Bardzo dziękuję za to, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna. Do zobaczenia na podsumowaniu wydarzeń już w piątek. Dzięki.